Witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmie. Um, jakby ktoś się zastanawiał, to nie, że nie grałem przez ten czas, grałem, tylko cały czas moja historia wyglądała mniej więcej tak. No więc można powiedzieć, że jestem na zero. Jestem tak blisko tego, żeby mieć te minionsy na dwunastym levelu. A. Dobra, poproszę, w tym filmie, w tej, w tej grze w zasadzie, muszę wygrać. Teraz wygrywam to. I koniec, kropka. Stawiamy Baby Dragona. No. No, jestem trochę w dupie. Ale dobra, zostawmy sobie tu tak. Hit me, kurde, nie zdążył, ale dobra, pozbył się tego. Mocny log. Um, mocne bacy. No, powiem ci, że długo wytrzymałeś. Naprawdę. W sumie mogłem spróbować mu główną wieżę. Ale no, mamy Baby Dragon, to już się skupmy się po prostu na drugim. Ma ewolucję. No zresztą inaczej. Mm, ogólnie jak ktoś ma ewolucję, to jak respi ten, ten przed ewolucją, to ma taki kryształek nad sobą, nie? Um, no i ogólnie jak coś, to nawet... Kurwa, co to był za log? To nawet nie musicie w zasadzie być uważnym. Wystarczy po prostu, no ja mam dziesiąty level. Strzelam, że ktoś free to play mógłby mieć... No nic, żeby to to być. Ktoś free to play dziesiąty pewnie. Um, ale tak, to jak ma tak wysoki level, no to jednak z karnetu, bo w tym karnecie naprawdę jest dużo. Ech, oczywiście jestem głupi. Okej, co? Chciałem powiedzieć, że jestem głupi i nie wiem, co ile jest ewolucja. Chłopie, co ty robisz z tym logiem? Ty jesteś jakiś nie, niepoważny tej. <laughs> Jakby ten log to jest najbardziej randomowa rzecz, jaką widziałem. Stary, on ani razu nic mi tym nie zrobił poza... Nie no, powiem ci, że to była... <laughs> Co on robi? On mi gra, nie wiem, Sneaky Mega Knighta. Ja to widzę. Chyba. Mówiłem, mówiłem, mówiłem. Mówiłem, ale mówiłem, ale mówiłem, mówiłem. E, dobra, trzeba to obronić. Nie można się domyślić. Pekka, mini Pekka sobie z tym poradzi. No i generalnie cel jest przetrwać te ileś tam sekund. On nie trafił logiem. Po prostu nie mogę. Co on odpierdziela? Zmajsujmy je sobie. Kurde, nie przeżył za długo, ale dobra. Tym już się pozbędę.
Baby Dragon. Chillera. Chiller. Chillera, yes! Let's go. Um, let's go. Mamy trzy koronki. I mamy tą skrzynkę legendarną. O ile się orientuję, jest w niej jedna legendarna karta. Ja strzelam, że w tej karcie, znaczy, ta, w tej karcie, w ogóle, czy będę miał to w sklepie? O, patrzcie, co miałem w sklepie, nie? Dwie legendarne karty za monety. Dobra, ja strzelam, że w tym będzie, będzie Sparky. W tym czeście będzie Sparky. Jak? O, dwanaście, uuu, dobra, to chwila. O, let's go, więcej wildcardów. Let's go. Potrzebuję ich do tych minionsów, dobra. Co? osiem legendarnych kart, o ile się orientuję. Ile? Dobra. Um, pierwsza to będzie... To będzie Sparky. Aha, no, no to jednak nie. Jednak żartowałem, okej, do wyboru. Minion Horde albo Red Giant. Wezmę to. Okej, czyli to jest ta skrzynka. Inferno Tower. To jest całkiem przydatna karta. U. U, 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 hu, hu, hu. Nie, dobra. Niech będzie Electro Spirit. Baby Dragon zdecydowanie. Ojeju. Wizarda nie używam, chociaż jest dobry, więc niech będzie Wizard na niższym levelu niż Fireball jest. I teraz będzie jedna. Tu zdecydowanie biorę Prince'a. I teraz będzie Sparky. A, do wyboru Sparky i nie widzę, nie patrzę. I Mega Knight. O, jest Sparky. Widzicie? Ja zawsze mam rację. Biorę Sparkiego, bo nie mam. Mm. No, mówię, widzicie, widzicie, to jest ten, to potęga, nie? Powiedziałem, że będzie Sparky. No dobra. Coś tu mam do zrobienia, ale najpierw te legendarne. Na co to użyję szczerze? Jedno na loga, no bo używam loga. I drugie, no niestety, niestety pójdzie na Mega Knight. Nie wiem, po co to zrobiłem, ale no już, już za późno. Jestem ciekawy, ile będzie kosztowało mm, ulepszenie Sparkiego. Znaczy, ja gadam, nie Sparkiego, tylko e, loga. No, Mega Knight, on jest no, pięć tysięcy luzik. I Sparky do piętnastu tysięcy to już trochę więcej. Ale dobra. No dobra, no w sumie, tak na dobrą sprawę to niewiele zmienia, jestem po prostu debilem. O, let's go, let's go, let's go, let's go. P K, P K, let's go. Drugi star level. Star level. No, tak umiem mówić. Ona jest ładna, no, ona jest, ona jest moim zdaniem ładna na drugim star levelu.
Nie wiem, po co ulepszam loga, jeżeli on w sumie jakby nie, nie bardzo to zmienia. No ale dobra. Chociaż nie. Teraz log jest, zabije princeską level wyższy, czyli na levelu dwunastym, ale raczej wątpię, żeby ktoś miał princeskę na levelu dwunastym. Jest po prostu głupi. Trzy stare lucky drop i kolejna stówka, idealnie, więcej mi tego dajcie, czekajcie, czy mnie stać? Eee, szybka matematyka. Tak, stać mnie, stać mnie, stać mnie, stać mnie. Let's go. Stać mnie. Uwaga, uwaga. Najwyższy mój level. O mój Boże. Ile? To już jest dużo, to już jest dużo, nie? Będę miał poniżej stu tysięcy pierwszy raz chyba. Ja pierdzielę, ale jest. That's the level minionsów. Jednej z moich ulubionych kart razem z mini-peką. E, jeszcze trochę i będę miał następny level, który nie da mi nic ciekawego poza skrzynką. No ale dobra. Jezu. Cieszę się, cieszę się, bo lubię tę grę. Powiem, że jest wnerwiająca. To ją lubię. Dobra, a teraz proszę, bijmy sobie tą arenę. No już po prostu to jest absolutnie genialne, że nie da się spaść z areny. Jakby ktoś to usunął z tej gry, to ja bym go chyba, no wiecie co zrobił. I w ogóle najgorzej, jakbym dostał to na początku, nie? Nic nie mogę na to rzucić. Zdąż. Zdążyłem, zdążyłem. Wallbreakersi się wydają takimi niegroźnymi, a są naprawdę niebezpieczni. Oni biją tyle tego, jakby nie biją dużo, o, ja jestem głupi, nie umiem mówić. Oni nie biją dużo, ale jakby jak cały czas ktoś ci to rzuca, co on Mega Knighta stawia? Nie, Pekka. Mini Pekka znaczy się. E, pff. Ciekawa Pekka. Ale bardzo mi się podoba to, że jakby sam jeden budynek Tombstone kontruje całą mini Pekkę. Mocno, mocno. Proszę, sfokusujcie się na wieży, poproszę, dziękuję. Tak, tak, tak. Mam to, co chciałem. To muszę to tu postawić idealnie, złożył zapa, który niewiele robi. Tym minionsem na dwunastym levelu. Dobra. No to nie wróżę mu zbyt dobrze. Hmm.
No ja sobie też nie wróżę z tą wieżą. To zdecydowanie. Jestem głupi. Ale dobra. O, olać ich, szczerze powiedziawszy. Po prostu olać. Ja bym go jednak spuszował na tej wieży. Spróbujmy. Jakby, nawet by mi się bardziej opłacało, jakby on teraz walić. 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 Jest! Nie wiem, czy to jest arena. Niestety chyba nie. Ale kolejny win. Ja nie wiem, nagrywam i od razu proszę bardzo, nie? Kurde, to nie jest... A, jeszcze jeden win, jeden win. Jeden win i będę miał tą potężną rzecz. To jest oczywiście, to jest cały sens winu, nie? Nie chodzi o arenę. Arenę to tam olać. To, co? Jezu, ale dziwne. Ej, czy on ma następną arenę? On chyba ma następną arenę. Daj mi wygrać. No, daj człowiekowi wbić arenę. To czy to nic nie kosztuje? Czekaj. No. Nie, mu też ośmiu brakuje. O kurde. To jest trochę słabo w sumie. On mi robi jakiegoś hiperpusha. Rozumiem. No to moja mini taka padła. I niestety ma loga, ale go zużył właśnie, więc dobra, to taki Fire Spirit. Rozumiem. Bardzo, bardzo ciekawa obrona. Na pewno tania, ale jednak dużo damage'a. Aj, czekam, czekam, kurde, X-Bow, X-Bow. Zdąży, zdąży. Kurde, nie zdążył się postawić. X-Bowa zarąbać muszę. On dużo, dużo mi zada, cholera. X-Bow jest wkurzający niestety. Ile kosztuje? sześć, co nie? X-Bow kosztuje sześć. No, musiałbym się z nim ścigać, że szybciej szybciej zdobędę jego wieżę niż on moją. Śmieszne, no i Spirit nawet do wieży nie nawet. To by było w sumie dobre, dobre na X-Bowa, nie? No bo jednak go ładnie skontroluje. Ma, ma cycling, no ma zdecydowanie deck pod X-Bowa. Niestety. I Tombstone też jakby byłby spoko. To X-Bow. Nie. Już myślałem, że nie trafię. To by był fail. I to czy X-Bow atakuje latające jednostki? Okej, okay. To trochę dupa. Duża dupa. Bardzo duża dupa. Co to za mini P K? Dobra. Walić to. Walić. Bo mogę stawić. Przeżyję.
Wywalone. Ja go atakuję. Zostać tą wieżę, dzięki. Akurat pozbiega się tego X-Bowa, on nic nie zrobi za bardzo. Nie, ja go cisnę. Wywalone mam w to. No, muszę wkurzające są te settingi. Cały czas mi odciągają te najważniejsze postacie. No i wiadomo, na tym to polega, ale wkurzające to nie, nie zmienia faktu. Być może nie tu miałem to postawić. Chodź. Gotowy na X-Bowa jestem. No właśnie. Okej, log. Zużyłeś loga, kumpel. Spoko. Idzie tam mini P K, być może mocno. To były te dupy Vinesy. Całkowicie bezużyteczna. Ja muszę nastawiać i całkowicie cały czas presję. Inaczej będzie problem. Inaczej będzie problem z X-Bowem. Zdąż to postawić. Dziękuję. Dziękuję. Czemu to się na tym nie sfokusowało? Cholera. On najpierw uderzy w to, dostanie ich spiryta, dopiero potem uderzy w to. Kurde, ale wnerwiający. To tak wkurzający deck. Niech ten deck log sobie poleci. P K się tego nie pozbędzie. Sensu. Dobra, atakujemy. Atak mod. Kurde, czemu oni za tym poszli? Zostawcie to! Co cię to interere? Stary! Tfu, to... Do cholery jasnej. Jakie wnerwiające. Pozbądźcie się tego X-Bowa, poproszę. Dziękuję. O, szybki cycling, ale czy na tyle szybki? Nie mam pojęcia. Zesram się zaraz, a nie wygram tą grę. Log, okej. Fajnie. Kurde! Jaki żyg! Chujowy deck, wiesz co, naprawdę, nie zesraj się. Co szmata. Żebyś się czasem w... Kurwa. Ci matka się wyjebała. Schodu. Szmata. To taki skurwel. No, by przepraszam. No i patrz, no i on wbił arenę, no daj mi. Daj mi wygrać. Kurde, co za Maciuś. Dobrze, że one w ogóle nie wybuchają po tym, po zabiciu ich. To by było, to by było, to by było trudne do skontrowania. No, dobry timing masz, stary. Co? Najlepszy, jaki widziałem. Oczywiście ja też pewnie. I spoko. Okej, to sobie skontruję tym. Nie interesuje mnie mój poprzedni mecz. Tam po prostu coś nie zagrało, coś, o czym nie wiem. Miner. Okej. Okay. Straciłeś wieżę jak ktoś. Miner. Hmm, ciekawe. Ciekawy pas. A to jest głupie w ogóle, że ten goblinki te rzucające nie potrafią zabić na hita baców. No, o, to przejmę. Przejmę, no. Tak. No, nie wiem w sumie, co będzie słychać, bo cały czas po prostu jak głupi zasłaniam mikrofon, ale dobra. Wiadomo, trzeba znerfić minera, ale mimo wszystko wywalone w niego. I tak popełniam błąd, bo cały czas daje się obijać na tej wieży. Ja się tego jakoś nie... No i on mi tu niestety zada całkiem sporo damage'a. Proszę, sfokusuj się na Wallbreakersa. Dziękuję. No, nie, skupmy się na obronie, skupmy się na obronie, skupmy się. Czemu on się nie odfokusował na wieży? Full defense. Nie dorzucam nic do, do ataku z żeby tylko to żeby zajęć. Nie ma to. I pyk. I cyk do tego. Checkpointsy. Okej. Niestety stracę jedną wieżę. Druga ma w miarę pełno H P, ale o kurde. Stary, ty dopiero teraz tego poisona użyłeś. Więc coś takiego szybciej rzuca. Olać, już niechaj stracę tą wieżę jedną. Wywalone tak w zasadzie. Co mnie to interesuje? Ale głośno gwiżdżę. No i rzeczywiście mam, kurde, osiemnaście minut nagrania i nie wbiłem tej... Czekaj, co?
Jest! Dostałem, czy nie wiem, czterdzieści, idealnie. Patrz, dostałem czterdzieści dwa. Dziękuję. Dziękuję, że wygrałem z tobą. Idealnie. Idealnie. Kończymy ten film, kurde, dziewiętnaście minut nagrania. Dobra, na razie.